Ze mną Piotrek, firma ROSENBAUER, za nami samochód pożarniczy elektryczny od Rosenbauera. Podstawowe informacje, Piotruś, lecisz, a ja będę miał hełm na głowie.
Pierwszy na świecie elektryk do zastosowań w pożarnictwie. Samochód stworzony od kompletnego zera przez firmę ROSENBAUER. Samochód, który jest od samego dołu do samej góry już erki. Co to oznacza? Podwozie nie jest podwoziem seryjnym, jest podwoziem, które zostaje wykonane przez naszą firmę. Zabudowa pożarnicza, komponenty typu działka, systemy dozowania, autopompy, rolety żaluzjowe, mocowanie aparatów w kabinie, wszystko to jest dziełem Rosenbauera, więc samochód nie jest przystosowany dla straży pożarnej. Jest to samochód, który jest wyłącznie i tylko dla straży pożarnej stworzony.
Stworzony.
Dokładnie. Słuchajcie, samochód elektryk, dwie ośki, każda z osi ma niezależny, oddzielny silnik elektryczny. Dodatkowy trzeci silnik jest do napędu autopompy, dwa zespoły baterii, dwa zespoły akumulatorów. Mówimy o pojemności, słuchajcie, wystarczającej na przejazd 100 km albo godzinę pracy autopompy.
Silnik spalinowy diesla.
Silnik spalinowy diesla i tutaj troszkę nam się nie łapie całość. Niby ekologia, niby elektryka, po co diesel? Otóż w RC mówimy, że samochód pożarniczy nigdy nie może być tylko elektryczny, ponieważ jak dojeżdżacie na miejsce działań, musicie mieć jeszcze czas, żeby pracować pompą, musicie mieć czas potrzebny, żeby działać sprzętem dodatkowym, w związku z czym te 100 km to jest tylko sama elektryka. Gdy potrzebuję większego zasięgu, dłuższego czasu pracy pompy, powyżej, przepraszam, poniżej 20% naładowania akumulatora załącza mi się silnik BMW dieslowski, który służy jako wielka ładowarka akumulatorów.
Jaki jest pojemnik zbiornika do tego silnika?
Zbiornik, jeżeli chodzi o pojemność paliwa, mamy 150 litrów i w tym momencie tego typu opcja pozwala nam przejazd łącznie w całym pakiecie albo 600 km, albo 6 godzin ciągłej pracy autopompy.
Okej, dobra, to wchodzimy teraz do kabiny, Piotrze. Ty wchodzisz z tej strony, ja wchodzę z tamtej.
150 ma litrów? Zapraszam.
Okej. Ja wchodzę tutaj. O, ile tu siedzeń? O, tu jest kierowca.
Ile tu siedzeń, ile tu miejsca. Kochani, zobaczcie. Nasze pojazdy standardowo, kierowca, dowódca, czwóreczka z tyłu, tak? Z tyłu w jednym rzędzie. W samochodzie Erki, jak widzicie, siedzenia dwóch rot gaśniczych są skierowane bokiem do kierunku jazdy. Dlaczego? O tym za chwilkę. Natomiast akurat jako samochód demo, samochód, który także w rynku niemieckim, austriackim spokojnie funkcjonuje. Mamy dodatkowych trzech strażaków w tylnej części, na tylnej ścianie siedzenia zamontowane, w związku z czym samochód konfiguracji 1 plus 8, czyli 9 ludzi na miejscu działań dostępnych non-stop.
Okej, tu mamy trzech, trzech i tutaj mamy dwóch. Teraz coś powiedz o tym, co mamy z przodu.
Z przodu, słuchajcie, jest wyświetlacz, system sterowania, serce pojazdu dla kierowcy, tak? Obsługa całości wyposażenia, jeżeli chodzi o sygnały akustyczne, jeżeli chodzi o bomby, jeżeli chodzi o belkę drogową, mamy kolejny przycisk dedykowany. Możemy sobie oczywiście falę drogową typu rozjedź się prawo, lewo. Możemy także zapisać sobie i wyświetlać odpowiednie komunikaty. W trybie serwisowym możemy sobie to zrobić z poziomu kierowcy. Tutaj akurat targi IFRE 25, natomiast wypadek, plama oleju, wszelkie rzeczy możemy sobie zapisać. Idąc dalej, mamy panel oświetlenia, możemy sobie włączyć oświetlenie całego pojazdu, możemy sobie poszczególne oświetlenia wtedy odłączać tak, aby na przykład światło było dostępne tylko z jednej strony. Idąc dalej, wyjechałem, dojeżdżam na miejsce, mam oświetlenie, idę w opcję gaśniki, tak? Mogę z poziomu tego dokładnie panelu uruchomić autopompę, uruchomić pompkę zasysającą i dodatkowo wybrać sobie ciśnienie pracy. W związku z czym kompletny przegląd i kompletna kontrola nad układem wodno-pianowym. Jak widzicie na wyświetlaczu, poziom wody, poziom środka pianotwórczego, informacja główna o tym, które linie są otwarte. Ciekawostką jest, co widzieliście przed chwileczką pewnie, z przodu mamy także wyprowadzoną nasadę tłoczną. Jeżeli przyjeżdżam na miejsce zdarzenia, autostrada, droga szybkiego ruchu, samochód stanowi bryłę pojazdu, która blokuje mi ruch, która zabezpiecza mi roty gaśnicze. Jednocześnie pierwszą linię sobie ciągnę już na wprost i mogę podjąć działania, czy to gaśnicze, czy ewentualne zabezpieczenie. Idziemy dalej, skoro podajemy wodę, czasami jest potrzebna piana, w związku z czym wybieramy sobie menu piany, stężenie dozowania połówka, czyli powiedzmy zwilżacz, 1,3, ewentualnie 1,3, 6 od klienta wymaga decyzji oczywiście i na tej podstawie będziemy robili konfigurację gotowego pojazdu. Jeżeli mamy wodę, możemy także sobie przejść w opcję tak zwaną zasilania, czyli otwarcie klapowego, pompka zasysająca wymuszona jakby przez kierowcę, przez operatora, natomiast dodatkowe opcje typu automatyczne napełnianie zbiornika wody, typu bypass, czyli napełnianie zbiornika przez pompę i ewentualnie zasysanie. Wszystko dostępne z jednego poziomu, z poziomu tego kolorowego wyświetlacza LCS. Po działaniu oczywiście przepłukiwanie, pewnego rodzaju logika, zobaczcie, na początku wyjazd, dojazd do miejsca, ewentualna gaśnika, ewentualne zasilanie, dopełnienie zbiornika, no i potem przepłukiwanie, potem czyszczenie całego układu. Ostatnie, nie mniej ważne oczywiście, kamera cofania. Jak widzicie, ekipa nam się powoli zwija, targi gigantyczne, bardzo dużo odwiedzających, samochód zrobił świetne wrażenie, stąd zespół Rosenbauera maksymalnie skupiony i w całym składzie teraz zawijamy się powoluteńku. Moi drodzy, jeżeli chodzi o główne menu i ten główny wyświetlacz, zobaczcie, poziom naładowania akumulatora, poziom paliwa w silniku BMW, a także poziom AdBlue. Samochód, jego bryła, jego wygląd. Widzicie tutaj włączone pełne oświetlenie alarmowe. Gdyby któraś z tych lampek się przepaliła, kierowca od razu widzi, że mamy problem i na następnym ewentualnym serwisowaniu po dojeździe do strażnicy możemy sobie dany system z powrotem sprawdzić, uruchomić, wymienić. Otwarcie skrytek poszczególnych żaluzjowych, otwarcie drabinki dostępowej na dach, praca skrzynią dachową. Jak widzicie tutaj na czerwono mamy informację, niedomknięta jeszcze jest skrzynia, no w wersji demo na targi oczywiście cały czas otwarta, w związku z czym widzę to przed wyjazdem z miejsca zdarzenia. Samochód ma być w kolorze neutralnym, czerwony wskazuje, że jakiś element jest jeszcze niedomknięty.
Czerwony kolor, doskonale widzisz, ładowanie podpięte, w związku z czym wiemy, że teraz jesteśmy podłączeni do zasilania i w razie wyjazdu alarmowego to jest też ten punkt, w którym kierowca powinien sobie sprawdzić, zobaczyć i ma dodatkową informację wizualną. Ciekawostką, myślę, jedną z fajniejszych, którą zrobił tutaj ROSENBAUER, jeżeli chodzi o sterowanie. Jest to system, w którym mamy takie pakiety, takie moduły. Zobaczcie, pierwszy z nich jest to moduł Wyjeżdżam do akcji. Nie klikam poszczególnych przycisków. Przy włączeniu tego mam od razu bomby, mam od razu akustykę. Drugi moduł na miejscu zdarzenia. W tym momencie światła awaryjne, w tym momencie belka drogowa, w tym momencie oświetlenia pola pracy. Klikam start, wszystkie systemy sekwencyjnie mi się włączają. Jeżeli chodzi o tryb ataku, czyli gaśnika, mamy start i uruchamia mi się pompka zasysająca, uruchamia mi się zawór klapowy, uruchamia mi się linia tłoczna, jeżeli będzie podłączona oczywiście osobnym przyciskiem ze względów bezpieczeństwa. Natomiast jeden mały ruch powoduje odpalenie poszczególnych sekwencji w systemie pojazdu, tak aby kierowca maksymalnie dużo czasu mógł skupić się na zadaniu, a nie myśleć o tym, co ten system ma robić w której kolejności. Ostatni z nich, słuchajcie, czyli zatrzymanie wszystkich systemów. Co to oznacza? Wyłączenie bomb, ewentualne wyłączenie oświetlenia pola pracy, wyłączenie świateł awaryjnych. Mówimy tutaj po prostu o wygaszeniu pojazdu gotowym. Ruszamy z powrotem do jednostki, ruszamy z powrotem do strażnicy. Ciekawostką, którą na pewno gdzieś zauważyłeś przy wejściu, jest dodatkowy rząd przycisków. Oczywiście są to przyciski otwarcia, zamknięcia okien w kabinie, żaden wielki bajer. Natomiast największym z nich, słuchajcie, to jest ten przycisk tutaj. Samochód jest, tak jak Wam mówiłem, dwuosiówka z silnikami elektrycznymi na każdej osi, natomiast ten przycisk jest od zawieszenia pneumatycznego. Dlaczego? Ponieważ samochód może jeździć, może pracować w czterech różnych trybach wysokości czy prześwitu podwoziowego. W tym momencie pierwszy, najniższy, na którym teraz jesteśmy, mamy 17 cm, następny z nich to jest 25 cm, czyli tak zwana jazda miejska, dojazd na miejsca zdarzenia. Na tą 17 wchodzimy, jak już dojedziemy, tak aby łatwy był dostęp do sprzętu. Kolejnym po 25 mamy 35 cm, wtedy idziemy już w pełny tryb offroadowy, ponieważ samochód jest 4x4. W tym momencie 35 cm prześwitu od podwozia naprawdę robi nam świetną robotę. Ostatnią bardzo ważną wysokością jest 47 cm i na najwyższym skoku w tym momencie możemy brodzić w wodzie o głębokości do pół metra. Żeby zobaczyć, jak to wygląda, część z Was może jeszcze kojarzyć z tak zwanego Pimp My Ride programu, który kiedyś na MTV emitowany był. Dokładnie tak. Myślę, że doskonale go znacie. To jest takie odczucie. W tym momencie oczywiście samochód nie tańczy, tylko na pneumatach podnosi sobie na poduchach całą zabudowę. Teraz widzicie, jak idziemy lekko w górę do tego trybu off-road. Ostatni z nich to jest ten tryb najwyższy i w tym momencie mamy 47 cm prześwitu, czyli raz jeszcze brodzę w wodzie o głębokości do pół metra.
Teraz ja to muszę wyjść na zewnątrz i zobaczyć. Zaczekaj za chwilkę, wyjdę I to włącz.
Jasna sprawa.
Wychodzę, cyk, cyk.
Okej, mamy to. Czekaj. I teraz tak. Jedziemy.
Oświetlenie w kabinie. Oświetlenie nocne, wieczorne, kolor czerwony, najmniej męczy się nasz wzrok. Dojeżdżamy na miejsce, jeden klik, światło białe, czyli mam jasno, widzę, co się dzieje, mogę wypełniać dokumentację. Jest to typowe światło robocze, wtedy kiedy jestem już na miejscu akcji albo muszę sobie cokolwiek w tym miejscu podziałać. Śmig dalej, lusterka. Lusterka w formie już teraz kamer, dzięki czemu świetna widoczność także narożników tych kluczowych punktów. Zobaczcie, martwe pole. Mamy bezpieczeństwo nie tylko dla naszej załogi, ale także dla osób, które są na zewnątrz pojazdu. Lecimy dalej. Komfort pracy ratowników. Pod każdym siedzeniem mocowanie, półeczka wysuwana, mineralka, batonik energetyczny, nitryle, okulary, wszystko to każdy z pasażerów, każdy z roty ma do swojej dyspozycji. Ostatni z punkcików. Dojeżdżamy na miejsce działań. Odpinamy pasy, zakładamy szele i co robimy? Ciach, system sam zdejmuje pasy z moich ramion, idę od razu do działań.
Wychodzimy z samochodu, tylko nie uderz się w głowę, Piotrze.
Z tym nie ma także problemu. 1,83 m, mogę pierwszy raz w samochodzie pożarniczym stanąć wewnątrz kabiny. To jest coś, co do tej pory się nie zdarza. Zobaczcie, no nie jestem małym człowiekiem, a mogę bez problemu stanąć nawet z założonym hełmem. Oczywiście wielkoludów lekko główkę trzeba będzie zgiąć, natomiast nie jest to na pewno przygarb jak w standardowych pojazdach, które znacie do tej pory.
Wychodzimy na zewnątrz.
Wychodzimy na zewnątrz.
Dobra, idź przodem, prowadź tą pierwszą wycieczkę.
I teraz słuchaj, idziemy pierwszą wycieczką.
Ja idę przodem.
Wychodź przodem. Co jest dziwnego? Nie musimy wychodzić tyłem do kierunku ruchu, prawda? W związku z czym, mając założony aparat, musząc wyjść szybko na interwencję, nie muszę szukać nogą stopnia, nie mam problemu, żeby noga mi się gdzieś wyczmychnęła. Z założonym aparatem mogę pięknie wyjść sobie na zewnątrz po schodkach. Opuszczam teraz samochód, żebyście zobaczyli opcję najniższego położenia.
Opcja najniższego położenia.
Słuchajcie, teraz prześwit 17 cm, w związku z czym wyjście z kabiny jest tak komfortowe jak wejście do waszego mieszkania. Przodem w pozycji wyprostowanej, także wychodząc z założonym aparatem ochrony układu oddechowego. To jest coś, czego u nas jeszcze nie było. Mamy nadzieję, że już wkrótce nadejdzie.
Dobra, idziemy do przedziału autopompy, idę do tyłu.
Zanim skoczysz mi do autopompy, jedną rzecz, którą chcę, żebyś zauważył. Wysuwany podest na przykład na hydraulikę. W tym momencie z pozycji ziemi bierzemy sobie nożyce, rozpieracz, idziemy do działania. Po działaniu ergonomicznie wkładam sobie to na dół. Bez podestów dostępowych. Tutaj żadnego podestu nie znajdziecie, bo nie jest on potrzebny. Cały sprzęt, który mam, mogę sobie wyciągać z poziomu ziemi. Absolutnie dostępny. Nie mam skręconych kostek, nie mam poślizgów. Idziemy dalej.
Ja chcę tą autopompę zobaczyć.
Przedział autopompy, zobaczcie, coś fajnego, coś ciekawego. Autopompa, łups, nie ma jej.
O kurde, nie ma autopompy. Gdzie jest autopompa?
Słuchajcie, pompa w tym momencie schowana jest za ścianą grodziową tego przedziału. Dlaczego? Do tej pory pompy potrzebujecie cały czas do podania wody i do wytworzenia ciśnienia. Poza tym ta cała kubatura nie dawała Wam żadnej korzyści. Stąd RK przesuwa pompę w tył, dając Wam dodatkowe miejsce na sprzęt. To zwijadełko linii szybkiego natarcia, dając po prawej czy po lewej stronie zabudowy pożarniczej Ponad metr sześcienny więcej na sprzęt, więcej na dodatkowe wyposażenie, które jest potrzebne do użycia.
Ile metrów? Jaka długość?
Długość do 60 metrów. Zobaczcie zakucie na nasadach typu stoż, w związku z czym mogę sobie linię w każdym momencie rozłączyć i przedłużyć o kolejne odcinki. Autopompa, to co mówiłem przed chwilą, sterowana z głównego pulpitu w kabinie kierowcy. Gdyby ktoś był tradycjonalistą, zapraszam Cię tutaj. Możemy także ją sterować z bocznego panelu. Manometr wysokiego, normalnego ciśnienia, manowakuometr, znacie to doskonale z Waszych samochodów. Tutaj panel sterujący, w którym możemy sobie przerzucić informacje podstawowe. Poziom naładowania akumulatorów, czas pracy pompy, zbiornik wody, pojemność środka, pojemność paliwa w naszym dieslu, oczywiście obroty, ciśnienie, które uruchamiamy w ten sposób. Start pompy, regulacja obrotów, stop. Nie potrzebujecie nic więcej, nie potrzebujecie dziesiątek przycisków dyskoteki. Szybkość, szybkość, intuicja to są te zasady, które mamy w RC.
Okej, zaskoczyłeś mnie. Myślałem, że ktoś ukradł autopompę, a okazało się, że ona jest schowana. Haha, ale suchar.
Jest schowana.
I tym żarcikiem będziemy kończyć, Piotrze. Bardzo mi miło. Dziękuję za pokazanie, omówienie tych wszystkich szczegółowych informacji.
Ogromne dzięki.
Zapraszam do sekcji komentarzy. Jest wasza. Ciao pana maniaczku, yo.
Do następnego.
Dwie osie skrętu. Włączony? Dziękuję bardzo. Żegnam. Dziękuję za trakcję.